Cześć! W tym materiale filmowym chciałbym zaprezentować Wam nowości z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jakie przygotowało polskim czytelnikom wydawnictwo Non Stop Comics. Są cztery komiksy, z czego aż trzy to kontynuacje, a jedną nowością jest tak zwany one-shot. I właśnie od tego one-shota chciałbym zacząć. Z okładki wydobywają się w krzykliwy wręcz sposób dwa jaskrawe elementy: symbol promieniowania radioaktywnego oraz tytuł Fukushima. Fukushima, kronika wypadku bez końca autorstwa Bertranda Galica i Rogera Vidala opowiada o katastrofie technologicznej wywołanej kataklizmem naturalnym, który miał miejsce jedenastego marca dwa tysiące jedenastego roku. Tego dnia, jedenastego marca dwa tysiące jedenastego roku, opodal wybrzeży Japonii straszliwe trzęsienie ziemi powoduje tsunami, które z pełną mocą uderza w jedną z najważniejszych elektrowni jądrowych na świecie, Fukushima Daiichi. Kataklizm naturalny o niesłychanej gwałtowności powoduje wówczas katastrofę technologiczną. Od pierwszych chwil zaczyna się odliczanie ku katastrofie, a pierwszych pięć dni okaże się decydujących. W kompletnie zdewastowanym świecie, kiedy budynki pogrążone są w ciemnościach, personel elektrowni jądrowej staje w obliczu eksplozji i toksycznego promieniowania. Pracownicy pod kierunkiem Masao Yoshidy, dyrektora elektrowni, będą musieli wykazać się ogromną odwagą, pomysłowością i niewiarygodną gotowością do poświęceń, aby spróbować zapobiec apokalipsie. Kilka miesięcy później komisja śledcza przesłuchuje Yoshidę, aby zrozumieć rozmiary kataklizmu, któremu musiał on stawić czoła. Już sam podtytuł Kronika wypadku bez końca zdradza, iż mamy do czynienia z kroniką, która przybiera formę przesłuchania. Rozpoczynamy przesłuchanie, panie dyrektorze. Jak pan wie, nasza komisja śledcza ma na celu wyjaśnienie tego, jak doszło do wypadku nuklearnego w Fukushimie. Musimy zrozumieć jego przebieg, aby tę wiedzę mogły wykorzystać przyszłe pokolenia. I od tego momentu doświadczamy tego, co przeżył Masao Yoshida, inżynier nuklearny, który w czasie katastrofy pełnił funkcję kierownika zakładu elektrowni jądrowej. Opowiada od samego początku, od trzęsienia ziemi, tsunami, które zalało elektrownię, eksplozji wodoru w budynku reaktora numer jeden, a także rozpaczliwe ratowanie przed jeszcze większą tragedią z jednoczesnym poświęceniem życia i narażaniem się na śmiertelne promieniowanie. Komiks jest stosunkowo krótki, jest swoistym zapisem przebiegu wydarzeń, ale jak autorzy zaznaczają, ostrzeżenie. Choć historia ta została zainspirowana faktami, nie jest dokumentem. Swobodnie mieszają się w niej autentyczne wydarzenia z domysłami i wytworami wyobraźni. Postaci historyczne występują tu obok fikcyjnych. Wygląd bohaterów, ich zachowania i wypowiedzi są wymysłem autorów.
Natomiast co dodaje autentyczności i grozy wydarzeń, to dodatki. I za to jest naprawdę wielki plus. Ciekawość wielu zostanie zaspokojona. Znajdujemy mapki, schematy, informacje o postaciach, wyniki śledztw i wiele, wiele więcej. Bardzo dobrze, że to otrzymaliśmy, bo uzupełniają komiks o potrzebną wiedzę. Sam komiks nie jest przeładowany encyklopedyczną wiedzą, skupia się na wydarzeniach, natomiast dodatki, i to szczegółowe, pomagają zrozumieć wszystkie wydarzenia, które rozgrywają się na kartach tego komiksu. Jest to dobry tekst z czytelnymi, sugestywnymi ilustracjami i masą wartościowej treści. Koszt tego komiksu to siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt. Dodam, że jest w twardej oprawie, a tak wygląda grzbiet. Zmieniamy tematykę na coś zdecydowanie lżejszego. We wrześniu trafia do naszych rąk dwunasty tom zdobywcy Nagrody Eisnera. Giant Days, wypijmy za to. Zawierający kolejną dawkę opowieści o najlepszych przyjaciółkach na świecie. Na Uniwersytecie Sheffield nie ma miejsca na nudę. Wystarczy, że Esther, Susan i Daisy zabiorą się za zwykłe z pozoru czynności, takie jak rozwiązywanie zagadki kradzieży w sklepie z komiksami, pojadą na ślub brata McGrawa, a Daisy zapisze się na kurs prawa jazdy i już po nas. W tym samym czasie Ed musi przeprowadzić poważną rozmowę ze swoją dziewczyną i przedyskutować jej zachowanie po alkoholu. To ważne dla ich przyszłości, jeśli mają jakąś w ogóle mieć. Zdobywcy Nagrody Eisnera John Allison oraz Max Sarin wracają z nowymi, wystrzałowymi opowieściami o najlepszych przyjaciółkach na świecie, wzbogaconymi specjalnym zeszytem zapisanym i zilustrowanym przez samego Allisona. Album zawiera też i dodatki, takie jak galeria okładek i galeria szkiców. Komiks w stosunku do jedenastego tomu, który mam, który czytałem, jest niestety bardzo wychudzony, ale powiem tak, ci co śledzą serię Giant Days wiedzą o tym, że jest to pogodna i przepełniona sytuacjami z życia wziętymi historia. Mnie się nieco kojarzy z przyjaciółmi, więc e, mamy do czynienia z naprawdę takim poprawiaczem humoru. A warto jeszcze wspomnieć, że pozostały tylko dwa tomy do poznania. Przyjrzymy się jeszcze tylnej stronie okładki i sprawdźmy cenę. Cena okładkowa to pięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Znajdujemy ich, gdy są już martwi. Księga trzecia, Dusza, to już ostatni tom serii autorów Ala Ewinga i Simona Di Meo. Zaczęło się od kwestionowania bogów, kończy się tutaj, kolejny raz na skraju wszechświata.
Pierwszą rzeczą, jaką po przebudzeniu widzi wyhodowana na zwłokach boga Malika forma sztucznej inteligencji, Terry dziewięć, jest twarz Jasona Hauera, znajdującego się u kresu życia i będącego już tylko cieniem dawnego siebie. Wynikiem ich rozmowy będzie wędrówka Terry'ego dziewięć w czasie i przestrzeni. Podążając śladem wspomnień, Malika poleci trasą brzemiennej w skutki wyprawy Wihan dwa, by wreszcie raz na zawsze odkryć pochodzenie bogów. Granice między tym, co ludzkie, a tym, co boskie, zacierają się z każdą stroną ostatniej części tej międzygwiezdnej, nominowanej do nagrody Eisnera, epopei autorstwa Ewinga i Simona Di Meo. Tak, znajdujemy ich, gdy już są martwi. To epicka space opera i jest ponoć równie epicka pod względem treści i ilustracji, co sam gatunek sci-fi. Opowieść zamyka się w trzech tomach. I powiedziałem ponoć, bo posiadam tylko ten trzeci tom, więc nie potwierdzę ani nie zaprzeczę. I chciałbym, aby to widzowie, którzy znają ten cykl, wypowiedzieli się w komentarzu, czy polecacie go, czy nie. Sprawdźmy jeszcze dodatki, ponieważ mamy galerię okładek, a także na końcu wzmianka o autorach. Komiks otrzymał również nagrodę Ringo w dwa tysiące dwudziestym drugim za najlepszą okładkę, a koszt tego tomu to pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ostatni komiks, który chciałbym pokazać w tym materiale, to Szumowina, tom trzeci, Goldenbrowneye. Jest to opowieść o wulgarnym półanalfabecie uzależnionym od narkotyków, członku motocyklowego gangu Ernim Rayu Clementine. I historia zamyka się właśnie już w tym ostatnim tomie, tomie trzecim. Nie znam dwóch poprzednich części, więc przekazuję to, co wiem od wydawcy, że serię poleca się odważnym czytelnikom. A o co chodzi w tym trzecim tomie? Posłuchajmy. Scorpionus i Manflower wdrażają plany narzucenia nam swoich wersji utopii, pogrążając świat w pełnowymiarowym konflikcie. Naszą jedyną szansą ratunku jest zdemoralizowany, odurzony narkotykami metalowiec, w latającym trans, amie, agent Szumowina. Nie świruj, tylko łap ostatnią jazdę z Rickiem Remenderem, Rolandem Boschim i Ernim Rayem Clementinem, który naprawia świat i uszczęśliwia jego mieszkańców, a może wręcz przeciwnie. Niby czemu mielibyśmy wyjawiać ci koniec tej historii w notce na okładce? No widzicie, sam opis y, też y, traktuje wszystko z przymrużeniem oka. Bezpośrednio też kieruje uwagę czytelnika. Y, nie będę pokazywać wam zakończenia, natomiast pokażę dodatki. A trochę ich jest. Są to oczywiście warianty okładek zeszytów poszczególnych, a także i etapy powstawania konkretnego zeszytu.
Więc jest trochę materiału dodatkowego. I pokazując tylną stronę okładki, wspomnę jeszcze raz, że nie czytałem ani pierwszego, ani drugiego tomu. Nie wiem, o czym on dokładnie jest i jaki on jest. Dlatego te osoby, które znają Szumowinę, fajnie by było, gdybyście się podzielili w komentarzu, czy polecacie, czy nie. A koszt trzeciego tomu to pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Wrzesień przyniósł nam cztery lektury od Non Stop Comics. Jest dramat oparty na faktach, ogromna dawka obyczajowego humoru, pięknie zilustrowana space opera i bezkompromisowy skandalista w roli głównej. Mamy do czynienia z tak skrajnie odmiennymi tematycznie komiksami, że myślę, iż każdy znajdzie coś dla siebie. Podzielcie się w komentarzu, co trafiło najbardziej do Was. Ja przeczytałem już te dwa komiksy i śmiało mogę powiedzieć, że z tych dwóch komiksów przede wszystkim polecam Fukushimę. Porusza tak ważne zagadnienia, że szczerze zachęcam wszystkich do przeczytania. I przede wszystkim kieruję teraz mały apel. Polećcie przede wszystkim bibliotekarzom ten komiks. Niech będzie możliwość wypożyczenia w bibliotekach miejskich, szkolnych, gminnych, wszędzie. Bo warto wiedzieć, co się zadziało w Fukushimie i jakie brzemię nosi tragedia z Fukushimy, jak i z Czarnobyla. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Widzimy się wkrótce. Cześć!